Gruby jest chodzącą górą mięsa pochodzącą z ZSRR oraz najroślejszą i prawdopodobnie najniebezpieczniejszą klasą w Team Fortress 2. Największa domyślna ilość zdrowia i ukochany <laughs> potężny minigun sprawiają, że z grubym nie warto zadzierać bez powodu. Jego domyślna podstawowa broń zadaje z dużą częstotliwością olbrzymie obrażenia, pozwalając w ciągu kilku sekund wręcz zniszczyć każdego wroga. Gruba słabość grubego to jego prędkość poruszania się, która w połączeniu z rozkręconym minigunem sprawia, że jest on niewiele szybszy od żółwia, co czyni go łatwym celem dla snajperów, szpiegów ze względu na niewielką mobilność. Jego przeżycie w dużej mierze zależy od wspierania ze strony medyka i inżyniera. Poza dziesiątkowaniem wrogich jednostek, Gruby jest w stanie pomagać swoim towarzyszom, rzucając im kanapkę i lecząc połowę ich zdrowia lub zwyczajnie samemu ją zjadając. Tym samym odnawiając sobie całe zdrowie. Niestety wrogowie także mogą podnosić zrzuconą kanapkę, która również im odnowi połowę zdrowia. Gruby jest twarzą Team Fortress 2, przez co wiele osób, myśląc o TF2, myśli właśnie o nim. Pojawia się na większości materiałów promocyjnych i grafikach. W dodatku pierwszy film z serii Poznajcie drużynę był właśnie o nim. A sam Gruby pojawił się w każdym wydanym do tej pory wideo. Grubemu głos podkłada Gary Schwartz. Trochę o biografii. Imię i nazwisko Misza, skrót Michaił. Miejsce pochodzenia: Góry Dżubdżur, kraj Chabarowski, Związek Radziecki. Zajęcie: koszenie wrogów. Motto: strzelanie dobre.
Zupełnie niczym niedźwiedź w czasie snu zimowego, Gruby wydaje się być łagodnym olbrzymem, równo niczym niedźwiedź, którego wprowadza w błąd swoim sennym wyglądem, potrafi powyrywać przeciwnikowi kończyny, choć Gruby mówi prostym językiem i porusza się energooszczędnie, co łatwo pomylić z ospałością. Nie jest głupi. Nie jest też twoim wielkim przyjacielem i zasadniczo chciałby, żebyś zamknął się, zanim on sam ci w tym pomoże. Po zjedzeniu tabliczki lodyczego lub ciastka rybnego 350 zdrowia, w nadleczeniu 500. Z dowolną prędkością bronią podstawową grubego oprócz mosiężnej bestii 37%, 33%, 0, pływając 29%. Trzymaj wciśnięty klawisz mouse 2, aby utrzymać lufę minigana w ruchu i przygotować się do starcia ze zbliżającymi się nieprzyjaciółmi. Gruby jest idealnym towarzyszem medyka. Utrzymaj go w zasięgu wzroku, by mógł leczyć cię swoim minigunem. Naciśnij klawisz E, aby zawołać medyka w razie odniesienia ran. Znajdujący się w pobliżu medycy otrzymują wiadomość, że jesteś w potrzebie. Minigun zużywa bardzo dużo amunicji. Podnoś upuszczone paczki z amunicją, aby uzupełnić swoje zasoby. Uwaga! Obrażenia broni są dokładnie wyliczone i zmierzone na bliskim zasięgu. Zajrzyj na indywidualną stronę broni, by dowiedzieć się o niej więcej. Strzał drugorzędny wyprowadza cios prawą ręką. Nie różni się od ciosu lewą ręką. Zabici wrogowie zamieniają się w białą Australię. Czysto kosmetyczny. Gruby udaje się szybkie wyjęcie pistoletu z kabury i oddaje strzał, mówiąc bach, ha, ha. Po czym zdmuchuje wyimaginowany dym wylatujący z lufy. Pakiet grubego 38 osiągnięć, w tym 3 kamienie milowe. Heavy i jego pistolecik. Chevy, Heavy, Chassis i jego karabines. Chassis, Chevy, Heavy, B i jego Cievi z Team Fortress 2.
Heci. On zawsze ma pojebane pomysły. Hedeły. Siewistema jego zamknij kurwa ten ryj. Okej kurwa. Okej kurwa, bo Szymon dopierdala się, że pisze się Hecułech, to będę mówił gruby.